No cześć. My już mijamy, czyli skrzyżowanie z węglówką. Tak, tak.
No i z lewej strony tory linii Kościerskiej i wyobraźcie, wyobraźcie Państwo sobie, że jedziemy w lewo, wjeżdżamy na ten tor sąsiedni i szorujemy do Gdyni lub jedziemy dalej tamtędy i, skrę i skręcamy w prawo do Gdańska.
Co, co? No to Jeszcze raz co? Nie wiem, ja nie wiem, jakieś autostopy jeszcze mają być i potem będziemy wracać, ale o której to ci nie powiem.
A my podróżujemy nadal linią w stronę Pruszcza Gdańskiego, teraz do stacji Żukowo Zachodnie.
Gdzieś tak na, na piętnastą szacunkowo w Kartuzach, nie?
Ale nim Żukowo Zachodnie przejeżdżamy, za mostem się zatrzymamy i wtedy y, otworzą się drzwi, wysiadamy, proszę Państwa, na stronę na którą?
Ogarnię, nie? No. No cześć.
Prawą. Wysiadamy na stronę prawą i proszę tylko na stronę prawą za mostem wysiadać. Na moście proszę zachować szczególną ostrożność. Jest to most bardzo wysoki, dlatego nie proszę na most nie wchodzić, proszę dojść, dojść tylko do przyczółku tego mostu, ewentualnie zejść kawałeczek w las w celu zrobienia fotografii.
Tata! Tutaj trochę gałęzi padło.
Co? Poszedł się? Żeby ci tobie.
Dobrze, prosimy teraz Państwa o zejście z toru.
Marek, uważaj. Marek, bo cienko.
Dyscyplinę. Troszeczkę mamy oczywiście spóźnienia, bo jak żeby to inaczej było. Podróżujemy dalej. Podróżujemy w, stacji, w kierunku stacji Żukowo Zachodnie. Przypomnę, że na stacji Żukowo Wschodniej już dzisiaj byliśmy z do Sokołowa, a teraz będziemy na drugiej stacji Żukowskiej, na stację Żukowo Zachodnie. Stacja ta ma bardzo ciekawą historię najnowszą, gdyż właśnie w filmie Gdynia, Miasto Zboża i Marzeń, o którym już dzisiaj mówiłem, stacja Żukowo Zachodnie grała ówczesną Gdynię. Twórcy filmu stwierdzili, że najbardziej przypomina zabudowania ówczesnej przedwojennej Gdyni.